Siemano. Co to? Valorant. Nie grałeś w Valoranta nigdy? Grzech normalnie. <clears throat> Tylko muszę przesunąć trochę <laughs> dopasować monitor bez problemu. O dobra, grałem? No to po co się pytasz? Z tobą nawet? Nie wydaje mi się. Nie pamiętam. <clears throat> Jezu, normalnie tragedia. <clears throat> Boże. O, Sunset. Dobra, nice. Nie znasz mnie? Nie, no znam cię. Znaczy, nie wiem, czy cię znam, ale... W Valoranta na pewno z tą nie grałam. Założę się 100%.
Jestem tarczą i mieczem. Pamiętaj o tym.
Nie no, dobra, ja wiem, że to ty, ale mówię, że nie graliśmy razem w Valoranta, bo sobie nie przypominam. Na 100% nie graliśmy. No. Coś taka smutna jesteś? Nie, zmęczona. Bo ja dzisiaj od 11 byłam w szkole. Jechałam 1,5 godziny, byłam w szkole ledwie 5 minut. Bo myślałam, że pani mi po prostu, będę musiała egzamin pisać, a to się okazało, że bez sensu jechałam, a pani mi nie dała znać, miała mi dać znać, że mam nie przyjeżdżać i po prostu przyjechałam bez sensu. No i jeszcze musiałam 1,5 godziny czekać na kolejny pociąg, także jeszcze musiałam dojechać do domu, także wiesz. Ja dopiero o 17 dzisiaj w domu byłam. Jestem po prostu zmęczona. Także no.
Jeszcze jutro na piątą, także masakra. Ale połowa mojej klasy niestety tak zrobiła, także... W sensie tak samo mieli jak ja, także wiesz. Jeszcze jutro na piątą, także w ogóle jest masakra. Ale powoli się po prostu tym nie przejmuję, bo nie ma co.
Mówiłeś, że kupisz mi bubble. Trzymam cię za słowo.
Jezu, jest taki fajny ghost w sklepie, mi na niego nie stać. Siema Mikuś, siemano. Co ty robisz tą neon?
Spadam stąd!
Co to za gówno? O co ci chodzi? No wyjdź i nie oglądaj, a nie komentujesz jakoś dziwnie. Ktoś cię pytał? <laughs> Ta gra? Nie wiem, o co ci chodzi. Przecież możesz wyjść zawsze ze streama, a nie jakoś głupio komentować.
Ruchy, ruchy! Ruchy, ruchy!
Spuszczę na siebie Arnolda? O co ci chodzi? Czasu ma za dużo?
Spike leży na B.
<laughs> Chyba tak. Czekaj, bo ja chciałam kulkę mocy wziąć. Dziękuję. <clears throat> Ja nie idę, bo ja wiem, że zdechnę. Kurde mać, no. Przecież ja tu nie przejdę.
Został jeden wróg.
Aha, okej, nice. Nice! Dobrze, mamy tu.
Boli, ale nic.
A, klasyczny klasik to ja nie chcę, daj mi tego. Ładniejszy jest niż ten mój.
Ale to jeszcze nie koniec.
<laughs> Dobra, tak zrobimy, bo nie wiem. Szczurek z twojej piwnicy to kitka. Aha, to czemu tak brzydko komentujesz na start? Ani się nie przywita, ani nic, tylko napiszę od razu jakieś brzydkie te. Proszę mi tutaj, proszę mnie nie obrażać. Znaczy nie mnie, ale gry. Jezu, jaka ja zmęczona jestem dzisiaj, Boże. Nie wyobrażacie sobie. Ja się wystraszyłam.
Oglądania!
No chodź tu, Mendo jedno.
Wszystko okej!
Aha, zabiłeś go? Zabił. Dobrze, dobrze. Lepiej mi gra wychodzi w Valorancie niż w lidze, tak swoją drogą.
Oglądania!
Co zrobiłaś? Nic nie zrobiłam, co miałam zrobić? Byłam w szkole bez sensu i
Spike podłożony. Dzięki, Wing.
cały dzień poszedł, wiesz. No wychyl, wychyl.
Został jeden wróg.
Dziękuję.
Padł.
Czekaj.
Doskonale.
Kurde, zabrał mi killa, no co to ma być?
Jestem zaszczycony.
Halo.
Przeładowuję.
Przeładowuję. Słuchajcie, musimy ich zabić, zanim oni zabiją nas.
Nie wiem. Nie no, dobra. Aha, zabrała mi Spektra. Co jest Spektra? No ja, wszyscy mają tego, dobra, nieważne. Mnie dzisiaj nie było w szkole i pominąłem cię sprawdzenie kartkówki, no widzisz? No cóż, jestem dorosłą, więc niby mogę robić co chcę, ale nie. Po prostu. Bo zależy mi, żeby mieć dobre oceny i tak dalej, także... Żeby zdać i mieć święty spokój, bo to jest ostatni rok.
Spadam stąd! Ruchy, ruchy!
No ale to trochę z mojej winy też było, no ale nieważne.
W górę i nara.
No i są na B? What the fuck? Dziwnie, raz A, raz B. WTF. Co XD? Nie wiem, o co ci chodzi. O Boże! Zdechnę tu zaraz. My możemy się cofnąć, czy się nie da?
Tutaj.
Nie wiem. O Jezu, on ma tego. Chaosa. Od ilu grasz? O matko. Ja nie wiem, długo gram, tylko miałam 3-miesięczną przerwę, dlatego może to tak się wydawać, że nic nie ogarniam. Jest na to szansa.
Spoczywaj.
Chociaż mam 2-0 jak na razie, ale...
Podkładaj spajka, Wings. Spike już tyka. Dzięki, mały.
Jezus! Ej, dobra, i nie ogarnęło mnie. Ona była z boku i wychyliła się, ja po prostu patrzyłam w drugą stronę. Dobra, nieważne, trudno, mówi się. Siema, Kumi.
<laughs> Sorki. Taki nasz żarcik.
Hejo, hejo. Nie mam siły dzisiaj, ja pitole. Tragedia. Ani do gadania, ani do grania, ani do niczego w sumie. Dobra. Mam herbacie i trzeba sobie jakoś radzić. Bo Davis mnie atakuje, jak to? Weź go zbanuj czy coś. A nie, bo ty nie masz ten. Mam kisiel? Kurde, jak ja dawno kiślu nie jadłam. Bożeż ty mój. Nie, kisiel jakoś tak nie. Ale herbatka mi starczy w zupełności.
Muszę lecieć!
Trafik dorwała.
Stalkuję? Łomatko. To już gorzej.
Koniec żartów! Już po was!
Gdzie on jest? No chodź tu. Gdzie on jest?
Wingman podkłada.
Jezu, nie no, z wszystkich stron to już mi się nie chce.
Spike leży na A.
Po sprawie.
Pamiętajcie, pociski mogą zranić. Oszczędzam!
Dziś oglądała Egzorcysta 2 godziny, spoko. Egzorcysta? Coś nie wiem, ja już z tymi serialami to
Musimy przetrwać falę zwycięstwa.
nie mam głowy dzisiaj. I dzisiaj oglądałam Życie w cuglach, w sensie to o koniach. No chodź, dawaj, dawaj tu.
Przeładowuję!
Tworzyłam barierę. Tutaj. A ma!
Przeładowuję!
Robię dymy. Łapcie! Ruchy, ruchy! Tutaj.
Ktoś tam jest. Wingman zaraz pod moim spajkiem.
Ja pitole.
Wingman leży. Spike leży na B.
Ulta użył, biedny. O Jezu, dwóch.
Został jeden gracz.
GG. Coś nie idzie dzisiaj.
Mój ult jest gotowy.
Mam dosyć. Muszę lecieć.
Puszczam dym.
Mądre posunięcie. Mój ult jest gotowy.
Siema Diablo.
Uwaga tu.
Siema Makaron, dzień dobry. Hejo, hejo.
Tutaj. Tędy.
Kurde mać.
Spadam. Spike leży na środku.
Czekaj, bo ja mogę tu kogoś wskrzesić?
Tworzyłam barierę. Twoja służba wciąż trwa.
Dawaj tu, szybko.
Widzę wroga na B.
Grasz może Nexta? Wiesz co? Nie mam pojęcia. Pewnie tak, ale nie wiem, zobaczymy. Dzięki za obserwację. Ty mnie nie obserwowałeś? Jak się czujesz? Wiesz co? Dzisiaj kiepsko, bo cały dzień bez sensu byłam w szkole.
Spadam stąd!
W sensie byłam w szkole tylko 5 minut przez cały dzień.
Ruchy, ruchy!
Więc no bez sensu po prostu. No.
Ruchy, ruchy!
Ja no co, ty dopiero co wbiłem? To czekaj, to ty nie jesteś tym Diablo, którego mi... Czekaj. To ty nie jesteś ten Czekaj.
Został jeden wróg. Troje załatwionych! Został jeden gracz.
To ty jesteś inny Diablo, bo miałam jeszcze jednego Diablo, który mnie gdzieś tam obserwował.
Spadam stąd! Brak ładunku.
O nie wiem, czy raz, czy to jesteś ty, którego znam, czy to nie jesteś ty, którego znam.
Ładuję więcej, ładuję do grobu. Łatwizna. Czy ktoś ma pomysł?
My się znamy, czy się nie znamy?
Proszę.
Nie wiem, czy będę grać next, to chyba nie. Zobaczymy, bo się tak źle czuję, słuchajcie. Tak mi się spać chce. To jest niesamowite.
Muszę lecieć.
Możliwe, lecz nie wiem, a nie wiem też.
Agłaś, zachowaj ostrożność.
A mnie kojarzysz? Oczywiście, że cię kojarzę. Pewnie, że tak.
Robię dymy. Tędy! W górę i nara! Podkładaj spajka, Wings.
Uwaga!
Ściana postawiona.
<coughs>
Spadam stąd!
Jezus! No ej, no ale to tak to ja się nie bawię, no.
Koniec żartu! Już po was!
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Został jeden gracz. Ruchy, ruchy! Za wolno! Został jeden wróg.
Alice!
Spadam stąd! Muszę lecieć! Muszę lecieć! Ruchy, ruchy!
Nice! Pięknie.
Bywało gorzej.
Wybrnęła.
Tak, wiem, że dała czadu. Byłem tam. Spadam stąd!
Dziękuję za obserwację, Stachu. Dzięki, dzięki.
Muszę lecieć!
Uwaga tu.
Hejka Marta. Co tam słychać?
Tutaj. Robię dym. Tutaj.
Wingman podkłada. Wszystko zależy od ciebie, ziomuś!
Ściana postawiona.
Nie wiem, jak to przejść.
Cel załatwiony. Łapcie!
Dobra. No, 132 Omen. Feniks znaczy się.
Moja kolej się zabawić. O tutaj.
Kurde.
Puszczam dym.
GG.
Moja rada? Nie pozwólcie się postrzelić. O tutaj. Może ktoś mi to kupić? Kupić coś komuś? Może ktoś mi to kupić? Mogę coś kupić. Dziękuję.
No dalej, ziomeczki. Bierzmy się za to. Uwaga na oczy!
Przebiegam! Jeden zgon. Bez podglądania!
Został jeden wróg.
Tutaj.
Wizji w górze!
Puszczam dym.
Wingman zaraz podłoży spajka.
To dla ciebie.
Jezus! Ja chciałam sobie tego skina podnieść.
Macie.
Ale chociaż jak się wywaliłam, to chociaż już wiedzą, że no. Nice.
Następnym razem weź zwolnienie, co?
Dobrze się czuję. Dziwne.
Dzięki za topowanie, Holmik. <coughs> Boże, sorry.
Spadam stąd!
Siema, jaka ranga? Ja mam brąza. Brązika mam. Jak coś, to na główny kanał na YouTube zapraszam. Tylko to nie to, czekajcie chwilę. Tu. Jakby co. Możecie subskrybować. Może kiedyś będą jeszcze jakieś odcinki. Nie no, na pewno będą, tylko... Jezus, jestem ślepa, naprawdę już.
Wizji gotowa! Podkładaj spajka, Wings. Spisałeś się.
Trójkę Irona, no, były takie czasy.
Spike już tyka. Dzięki, mały.
Teraz z Lola nie mogę wyjść z Irona. Trochę Lipton.
Został jeden wróg.
Nice.
Uff, aż zgłodniałam po tym wszystkim. Mój ult jest gotowy.
Wiem, co należy uczynić.
Rzućcie na inicjatywę.
Ruchy, ruchy! Ruchy, ruchy!
Kurde, no gdzie?
Przeładowuję!
Spadam stąd!
Koniec żartów! Już po was! W górę i nara! Wizji wykryła wrogów. Wingman podkłada. I Spike podłożony.
Został jeden wróg.
Dzięki, Wings. Wszystko zależy od ciebie, ziomuś! Thrash jest gotowa.
Nice.
Tak, a teraz przerwa.
Pięknie.
Przeładowuję.
Ostatnia runda przed zamianą.
Albo wydajcie całą kasę, albo dajcie ją mnie. Oba pomysły są dobre.
Spadam stąd! Ruchy, ruchy! Ruchy, ruchy! Muszę lecieć! Muszę lecieć!
Lecimy, nie śpimy!
Do dzieła! Za wolno!
Robię dym. Wizji w górze!
Ule!
Wingman zaraz podłoży Spike'a. Spike już tyka.
Stworzyłam barierę.
Siad!
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Nie jestem tylko waszą uzdrowicielką.
Dobra, nie wiem. Sorry, mój błąd. Papa.
Zamiana stron.
Dziękuję.
Aha, bo oni nie mają tej... Dobra, czyli w czwórkę grają.
Tutaj. Tutaj.
Przeładowuję.
Tworzyłam barierę. To dla ciebie.
Mhm. GG jakby.
Spike leży na A.
Ruchy, ruchy!
Przeładowuję. Został jeden wróg.
Nice.
Nie można się po prostu zabudować, co? Przeładowuję!
Ruchy, ruchy!
Słuchajcie, kochani, jak nie wstanę, to mnie pyknijcie. Mogę wcale nie być trupem, tylko ucinać komara.
Muszę lecieć! Spadam stąd!
No, tak to już jest. Został jeden wróg. Przeładowuję. Spike leży na A. I do góry.
Tutaj.
Został jeden gracz.
Dobra, zabrałam mu S.
Do tego cię szkoli. Jeśli nie dajesz rady, to upadnij blisko mnie.
Może ktoś kupić dla mnie, proszę?
Spadam stąd!
Dobra.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Został jeden wróg.
Dobra.
Spike podłożony.
No, trzeba. G. Nice. Spoko. Bo oni mają dwóch awków w ogóle. Viper i ta, i Wajska.
Teraz jest gotowa. Bip, bip, bip. Dość już tego.
Także no, dobra.
Robimy to, co robimy i damy radę.
Muszę lecieć!
Został jeden wróg.
Dobra, spoko.
Został jeden wróg.
Kolej się zabawić.
Spike leży na B.
GG. No i poszli do domu.
Obrońcy wygrywają.
Dobra. Nie wiem, czy jeszcze jedną, czy nie lepiej Lola. To jest 13, nice. Sheriff Preludium Haruosu i ten Ghost. Kurde.
Już chyba zrobię ten. Zrobię screena i koledze wyślę, jaki mam sklep dzisiaj. Bo normalnie jest super. Tylko że... Dobra, idziemy na Lola, bo mi się już nie chce, nie?